Siemaneczko, przyszedł, przyszedł czas na <clears throat> kolejną garść faktów z zakresu uchwytu na komórkę, najlepszego uchwytu. No i jak to bywa przy pierwszym już złożonym prototypie, który niestety ma swoje choroby wieku dziecięcego, no ale to jest normalne, każdy pierwszy prototyp niesie za sobą szereg nowych zmian. No i tak jest też w tym przypadku. Jedne są mniejsze, drugie większe. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o jednej większej, którą będę chciał właśnie wyeliminować, mianowicie dłuższe ramię. Dłuższe ramię, jakie zastosowałem po to, żeby sobie ułatwić życie przy sterowaniu, przy kontrolowaniu komórki, z, oczywiście z miejsca kierowcy. No ale ta długość niestety nie zawsze się przydaje, w tym przypadku akurat troszeczkę szkodzi, pomaga, ale z drugiej strony szkodzi. To szkodzenie polega na tym, że wytwarzane są większe wibracje, komórka przy tym, że jest ciężka, a ja mam dosyć ciężką komórkę, ponieważ zachciałem sobie mieć komórkę, która wytrzyma wszystko, każdy upadek, no i niestety mam to, co chciałem, ale przełożyło się to na to, że uchwyt w takiej, że komórka w takim uchwycie no dosyć mocno drga na nierównej drodze. No i co? No i e, będę musiał to usztywnić. Wiem już, jak to usztywnić, i, ale olśniło mnie to z, właściwie z drugiej strony, że nawet jak usztywnię, to jeszcze to, to nie jest wszystko, to nie jest do końca całe, całe zadanie z głowy, ponieważ i tak będą jakieś drgania na tak dużym, na tak, na tak długim ramieniu. Już wiem, dlaczego Porsche stosuje w swoich najwyższych topowych, torowych modelach nakrętkę, która ma przytrzymać całe koło, które waży, waży też swoje i dociska całe koło momentem pięciuset niutonometrów, także już wiem, dlaczego tak się to dzieje. Musi być zachowana sztywność, aby, aby nakrętka po prostu się nie odkręciła i tutaj pewna jest analogia właśnie w moim przypadku, ponieważ mam przegub tarciowy i dokręcam to właśnie teraz śrubą i licząc na to, że takie tarcie wytrzyma i nie, nie spowoduje, że komórka będzie mi się przechylać na, podczas jazdy po, po jakichś tam nierównościach. Niestety przechyla się, no i muszę zastosować połączenie bardziej kształtowe niż tarciowe. No i w zasadzie tyle. Także drgania są jak największym wrogiem trzymania, trzymania tarciowego, trzymania właśnie za pomocą śruby, nakrętki powiedzmy, bo ta nakrętka też jest, także to się zawsze będzie luzowało przy odpowiednich, przy odpowiednich drganiach, a niestety mam też, albo stety, mam druk trzy D zastosowany, a tutaj momentu obrotowego przez to nie mogę zastosować jakiego tylko chcę, tylko muszę troszeczkę no, mierzyć siły na zamiary, także będzie połączenie kształtowe. I taki właśnie protip dla Ciebie. Jeżeli widzisz, że, ma, że coś będzie miało duże drgania, to lepiej pomyśl nad połączeniem kształtowym, a nie tak jak ja nad połączeniem tarciowym. Wielkie dzięki za uwagę i zapraszam już na kolejną pigułę, już może o nowym produkcie dla klienta, który się właśnie robi. Dzięki, cześć!